Cześć, po krótkiej przerwie witam się z Wami w kolejnym materiale. Dzisiaj przedstawię Wam kolejną jednostkę, tym razem z powiatu strzyżowskiego. Jest to jednostka O S P Wyżne. Zobaczycie tutaj trzy pojazdy, które są na wyposażeniu bojowym jednostki. Każdy z nich ma jakąś historię, o której zaraz Gosia, która jest właśnie prezesem jednostki, krótko nam opowie. Zapraszam do oglądania. Znajdujemy się w jednostce O S P Wyżne w powiecie strzyżowskim. Ze mną jest Gosia, prezes tej oto właśnie jednostki. Cześć Gosia.
Witam.
Zapytam Cię, Gosiu, na początek coś właśnie o Waszą jednostkę, od kiedy działacie?
Historia naszej jednostki sięga tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Później, w tym czasie, kiedy jednostka działała, została rozbudowana kilkukrotnie nasza strażnica. Pierwszy raz została rozbudowana w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Później kolejna większa rozbudowa miała miejsce w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Teraz czekamy na kolejną rozbudowę, ponieważ staramy się o pozyskanie nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego średniego. Będziemy podpisywali umowę o rozbudowę kolejnej części. W ciągu trwania naszej historii pozyskaliśmy trzy samochody ratowniczo-gaśnicze. Naszym pierwszym samochodem ratowniczo-gaśniczym jest Star dwieście sześćdziesiąt sześć z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Kolejnym samochodem jest Renault Master, jest to samochód lekki z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Posiadamy również samochód operacyjno-techniczny Peugeot czterysta sześć sprzed dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dwa lata temu udało się nam pozyskać również przyczepkę na sprzęt, która w chwili obecnej stoi za nami. I tak jak wspomniałam, jesteśmy w trakcie pozyskiwania środków na nowy, średni samochód ratowniczo-gaśniczy.
Super. Zapytam Cię jeszcze o te dwa samochody, o których wspomniałaś przed chwilką, czyli o Stara i o Peugeota. Z tego, co tam mówiliście mi wcześniej, Star służył we wojsku, tak?
Tak, Star był pozyskany z wojska koło Częstochowy, został przywieziony do nas, został przeprowadzony karosaż w firmie Bokar i od dwa tysiące czwartego roku służy u nas w jednostce.
Mhm. Okej, a Peugeot też ma ciekawą historię, bo Wy otrzymaliście go z P S P, natomiast jeszcze wcześniej służył w Biurze Ochrony Rządu, tak?
Rządu, dokładnie tak.
Mhm.
I taka była historia naszego Peugeota.
Super.
Teraz, jak widzicie, znajdujemy się przed remizą. Ze mną jest tym razem Michał, naczelnik jednostki. Cześć, Michale.
Cześć, cześć.
Michale, Ciebie poproszę, żebyś nam coś opowiedział o samochodach, ale na początek jeszcze zapytam, od kiedy jesteście w K S R G?
Yy, jesteśmy w K S R G od dwa tysiące dwudziestego roku.
dwa tysiące dwudziesty, czyli cztery lata już za nami.
Cztery lata już minęło.
Okej, no to przejdźmy zatem do samochodu. Z jedno, dwa zdania bym Cię prosił na temat właśnie tego oto Peugeota. Jest to samochód jakiś lekki, pewnie taki do przewożenia po prostu osób.
Tak, po prostu taka nasza taksówka. Jeżeli mam jakąś uroczystość ze sztandarem, czy, czy po prostu, nie wiem, jakaś, jakiś pogrzeb, czy po prostu gdzieś trzeba podjechać, załatwić jakąś sprawę, wsiadamy w samochodzik, zgłaszamy wyjazd i jedziemy.
Mhm. Jasne. I tutaj, tak jak Gosia wspomniała wcześniej, ten samochód był przekazany do Was z P S P jakiego, tak dopytam?
J R G Nisko.
Z Niska. A wcześniej?
Przepraszam, Rzeszowa.
Rzeszowa, okej.
Rzeszów, chyba Rzeszów, tak.
A wcześniej służył w Borze, tak jak też Gosia właśnie mówiła.
Tak, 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 tak.
Dobra, przejdźmy zatem do samochodu lekkiego Renault Mastera. Co znajdziemy na tym samochodzie? Jakbyś mógł tam pokazać po kolei na zabudowie.
To jest przysłowiowy nasz y, technik, czyli po prostu jeździmy do, do wypadków, do zdarzeń drogowych, tutaj przy, na drodze y, numer dziewiętnaście, co przebiega przez naszą wieś. Na wyposażeniu mamy zestaw sprzętu hydraulicznego, czyli cały agregat, cała pompa, rozpieracz ramieniowy, nożyce, rozpieracz kolumnowy oraz przewody hydrauliczne. Yy, piętro wyżej, kliny do stabilizacji. Wszystkie kliny, jakie posiadamy, jaki jest wymóg w K S R G, posiadamy tutaj. Yy, koce do poszkodowanego, do okrycia go podczas działań ratowniczych, yy, podpory stabilizacyjne oraz też tutaj są kliny schodkowe stabilizacyjne oraz yy, zabezpieczenia
Mhm. Otóż, kierownicy.
kierownicy, airbag mała oraz duża typu bus.
Tak jest. Okej, super.
Skrytka yy, następna, czyli tutaj taka nasza, jakbym powiedzieć, uliczna.
Mhm.
Sorbent do zwalczania jakichś tam e, substancji ropopochodnych, oleistych na, na drodze. E, Sintan w opryskiwaczu, szybkie składanie mioteł, fajne, fajne zastosowanie.
Mhm.
Nie musimy wozić tego na górze, skakać po dachu czy coś.
Mhm. Fajnie.
Skręcamy sobie miotełki w dwóch częściach, trzecia część jest jako, jako szczotka.
Mhm.
Pachołki ostrzegawcze, taśma, flary, dyski. Tutaj mamy takie migające sierżanty, możemy to nakleić sobie na, na samochód, bo to jest na magnesie, włączamy i mamy, mamy zabezpieczenie miejsca.
Na samochód. Mhm. Tak jest.
Zestaw Pierwszej pomocy A E D, defibrylator z elektrodami oraz kluczykiem, z kluczykiem do, do dzieci.
Mhm. Mhm.
I tutaj mamy już jeszcze zbiornik na, na pianę, po prostu piana wpłynie.
Okej, tu ci jeszcze przerwę z tym A E D, fajna właśnie sprawa, bo niewiele samochodów ma A E D na swoim wyposażeniu, prawda?
Niewiele, pozyskaliśmy to już lat bodajże trzy albo cztery, także jeszcze nie było i lepiej, żeby nie było, dokładnie, lepiej, żeby nie było, bo, bo to niestety czyjeś nieszczęście.
No właśnie. Mhm. Było kiedyś użyte już? I oby nie było. Dokładnie, dokładnie. Dokładnie tak jest.
Torba P S P R jeden, czyli też tak samo wymóg K S R G.
Mhm.
Często to używamy przy zdarzeniach drogowych, typu wypadki, jakieś stłuczki, kolizje czy coś, jeżeli potrzeba jest zabezpieczenia poszkodowanego, także używamy tej torby. Tutaj jeszcze mamy w torbach mniejszej, takie hydrożele, po prostu opatrunki na poparzenia.
Mhm.
Używaliśmy już niejednokrotnie, także często, często, gęsto kupujemy, bo, bo po prostu są potrzebne.
Przydają się. Jasne.
Na tylnej rolecie znajduje się tak, deska ortopedyczna oraz zestaw szyn Kramera. To tak samo jest przy, wykorzystywane przy zdarzeniach drogowych, komunikacyjnych.
Mhm.
Zabezpieczenia miejsca działań też na drodze y, krajowej bądź, bądź każdej innej, zabezpieczać sobie miejsce zdarzenia przód, tył, żeby nam się po prostu ktoś, ktoś nie wpakował na miejsce działań.
Jakiejkolwiek. Mhm. Tak jest.
Agregat wodno-pianowy ze zbiornikiem wody w, w o pojemności czterystu litrów,
Mhm.
tam jest z tyłu, no to po prostu do, do używania, do, do gaszenia pożarów samochodów. Także na zaczątek przy, rozwi- przy rozwijaniu się pożaru nam to wystarcza.
Mhm.
Zawsze ktoś nam do pomocy może dolecieć, czy to jest O S P Szczudec, czy J R G Strzyżów. My na początek, my na początek możemy, możemy się jakoś nim posiłkować.
Mhm.
No później, jeżeli zachodzi jakaś potrzeba, także ktoś na pewno, ktoś na pewno może nam jeszcze pomóc.
Dojedzie. To tak jeszcze dopytam, z Strzyżów Państwówka do Was ile ma kilometrów tak do tego miejsca? Jest kawałeczek, prawda?
Około piętnastu kilometrów musi pokonać, musi pokonać Strzyżów.
Mhm.
No oczywiście jest natężenie ruchu jakie jest.
Ruchu, tak.
Za chwilkę będą remonty w miejscowości Zaborów, bo tam będzie droga modernizowana, także, także na pewno wydłuży czas, wydłuży czas dojazdu do nas.
Będzie to troszkę schodzić. Mhm. To jest.
Także też możemy się posiłkować J R G w Marzeszu, bo też blisko, też blisko może do nas tutaj podlecieć.
Tak, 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 tak. Jak najbardziej.
Po drugiej stronie, czyli od strony dowódcy, mamy też tak samo dwie skryteczki. Na niej mamy pilarki. Ogólnie pilarka zwykła spalinowa, ta większa, tu jest taka gałęziówka do jednej ręki, także jak ma, jesteśmy gdzieś w koszu za pomocą, za pomocą już chłopaków z J R G Strzyżów czy coś, czy trzeba jakieś konary obciąć, także posiłkujemy się tą pilareczką.
Mhm. Mhm.
Tutaj mamy przycilarkę do stali betonu. Te, te, teraz jest założona tarcza do stali, mamy jeszcze w komplecie do, do diamentówkę do, do betonu, podręczny sprzęt burzący typu chuligan, e, Siekiera, jakaś tam breszka z tyłu jest, także co potrzeba, także, także używamy.
Mhm.
Nożyce do przecinania prętów, jakieś kłódki przy ogrodzeniu na szybko, żeby nie używać sprzętu czy coś.
Tak, tak.
Pierzemy, ucinamy, wchodzimy i działamy. I ostatnia roleta w renówce to jest w sumie nasz prąd, jakim, jakim możemy, jakim możemy dysponować, czyli agregat prądotwórczy yy, oraz przedłużacz bębnowy w piętnaście metrów, także jeżeli nam zachodzi potrzeba wyciągnięcia go czy coś, yy, przemieszczenia się dalej, zawsze możemy go, yy, możemy go użyć, ale w większości jest tutaj na samochodzie, ponieważ jeździmy, mamy zdarzenie jakieś drogowe yy, i pracujemy w porze nocnej, to używamy, używamy go poprzez zasilenie, zasilenie do masztu oświetleniowego.
Mhm.
Pneumatyczny maszt oświetleniowy z dwoma lampami L E D.
Mhm.
Poprzez załączenie kompresora wysuwa się nam maszt i operujemy sobie strumieniem światła w danym kierunku.
Okej, super.
I oraz przy, jeżeli mamy pożar samochodu, także mamy na wyposażeniu dwa stałe aparaty pełne y, do użycia oraz dwie maski w wiaderkach.
Mhm. Na górze maski. Mhm.
A na górze tutaj jeszcze mamy zestaw poduszek pneumatycznych. Do tego mamy dwa przewody, dwa przewody ciśnieniowe, deski, deski pod, pod poduszki. Jeżeli jakaś jest nierówność czy coś, podkopu-, podkopujemy sobie sapereczką równy, równy grunt, układamy sobie deseczkę i operujemy sobie powietrzem, powietrzem do, do poduszek.
Mhm.
W, w, pod kanapą mamy jeszcze, zbio-, mamy jeszcze butlę kompozytową, także ona jest tylko dedykowana do, do poduszek pneumatycznych.
Mhm.
Oraz, no a dwa aparaty są po prostu do działań dla ratownika, zabezpieczenie się przy, przy działaniach y, typu pożar samochodu
Jasne. Okej.
na akcję.
Dobra, no to przejdźmy do stara. Jesteśmy przy starze, skrytka pierwsza za kierowcą.
A więc to jest nasz poczciwy staruszek, osiemdziesiąty piąty rok. Każdy mówi, że to jest wszędołaz. Prawdopodobnie jest, bo tam gdzie, tam gdzie mana nie pośle, tam pośle star.
Tam stary jedzie. <laughs> Dokładnie.
Dokładnie, tam pójdzie star. Także na pierwszej rolecie yy, pompa do wody czystej. Yy, tutaj wiele nie mamy, także będziemy się sukcesywnie doposażać w sprzęt, ale póki co dysponujemy tą pompą, skrzynka narzędziowa, zestaw kominowy do, do pożaru sadzy, także jeżeli mamy jakiś, jakiś pożar sadzy czy coś, to wyjeżdżamy tym samochodem i za pomocą kuli, wycioru, lustereczka, łopatki działamy sobie na, na wysokościach.
Mhm. Mhm.
Z automatu tak samo mamy szelki, szelki bezpieczeństwa. Przed, przed działaniem, działaniem na dachu ubieramy się w szeleczki, asekurujemy się liną, ratownik idzie w pełnej asekuracji na dach i działamy sobie przy kominie.
Super.
I skrytka kolejna.
Kolejna skrytka. Yy, troszkę zrobiliśmy przemeblowania, bo jak widać troszkę dużo powietrza wozimy w tym samochodzie i żeby wykorzystać go na w pełni na maksa, żeby nie wozić tego powietrza, troszkę poprzerabialiśmy sobie tutaj skrzyneczki i także tutaj wcześniej były pilarki spalinowe, a teraz pilarki na przykład położyliśmy sobie tutaj, powiększyliśmy troszkę, troszkę tą, tą półeczkę, troszkę wykorzystaliśmy ją, także tutaj mamy pilarki, stąd my przeciągnęli, tutaj mamy agregat prądotwórczy oraz torbę tak samo P S P R jeden.
Mhm. Mhm. Mamy tutaj. Mhm. Super. Tak jest. Tak jest.
Yy, agregat też tak samo, jeżeli zachodzi potrzeba, możemy go wyciągnąć, pójść sobie gdzieś w teren działać, ale tak, tak samo jest jak w przypadku Renault. Mamy podłączony maszt oświetleniowy, stawiamy sobie maszty na górze, włączamy agregat, oczywiście pełne B H P, wcześniej uziemić i działamy sobie, oświetlamy sobie miejsce, miejsce zdarzenia.
Mhm. Zdarzenie. Tak jest.
Tutaj mamy jeszcze za tą skryteczką taki podręczny sprzęt burzący.
Okej.
Także młoty, siekier młot, siekiery zwykłe, chuligan tak samo, klucz do, do hydrantów i tutaj klucz jeszcze, i przepraszam, hydrant taki naziemny.
Hydrantów. Mhm. Okej.
Także jeżeli mamy jakieś działania w mieście, mamy ukryty hydrant pod, pod studzieneczką, także montujemy go i mamy taki przenośny hydrancik zmontowany do działań.
Super. Dobra.
Tylna skrytka. Tutaj na wyposażeniu jest y, autopompa. Na naszym samochodzie także dwa, dwie linie gaśnicze, y, szybkie natarcie, trzydzieści metrów. Także załączamy autopompę poprzez przycisk sprzęgło w samochodzie od strony kierowcy do przykierowcy.
Mhm.
Także przechodzimy do tyłu i sobie tu już wtedy manewrujemy, manewrujemy wszystkim. Zbiornik wodny dwa tysiące trzysta, wydajność autopompy tysiąc sześćset litrów na minutę.
Okej. I strona prawa nam została.
I strona prawa. Tutaj mamy praktycznie cała strona to jest sprzęt do armatury wodnej, także sama armatura wodna typu węże W siedemdziesiąt pięć, szybkie natarcie, tak jak wcześniej wspomniałem, przejazdy, przejazdy drogowe, żeby, żeby te samochody nam nie niszczyły tych, sam, tych węży poprzez przecieranie i tego typu rzeczy, to używamy sobie na drodze, także auto może swobodnie przejechać.
Mhm. Mhm.
Agregat oddymiający Rosenbauer, pozyskaliśmy go nie tak dawno, bo to już w sumie dwa lata minęło, także to już kawał czasu.
Mhm.
E, Jeszcze nie był używany, także, także jeszcze nie przebył swojego chrztu bojowego, ale może kiedyś ten, ten dzień nastąpi. Także, także ma, ma fajne podpięcie pod, w, Pod węża do, do środka pianotwórczego i, i poprzez założenie siatki na niego możemy sobie podać nim pianę.
Mhm. A, fajnie.
Także ma wysokie obroty, nakładamy sobie siateczkę, zaciągamy ją, podpinamy, podpinamy pod y, przełącznik i do piany wężyka i poprzez y, podciśnienie zaciąga się i daje nam pianę.
Mhm. Działa.
Także na pikniku używaliśmy, także dzieciaki miały frajdę.
Super. To na pewno.
Fajny, fajny sprzęt, kosztowny, ale i przydatny.
<laughs> No to na pewno, jasne. Idąc dalej.
I tutaj, tak jak dalej wspomniałem, mamy, mamy całą dalej armaturę wodną poprzez węże W siedem, W pięćdziesiąt dwa, przepraszam, wszystkie prądownice proste, turbojetkę Rosenbauera, rozdzielacz smok, różne przełączniki, redukcje, większe, mniejsze, także z każdej redukcji możemy zejść, przeskoczyć.
Mhm. Mhm.
Ostatnio też, ostatni zakup, taki nasz, to prądownica Scotty.
O, fajne.
Poprzez ten samochód nie ma, nie ma zbiornika na środek pianotwórczy, także jeżeli byśmy byli zadysponowani do jakiegoś pożaru samochodu, to też y, tą prądowniczką możemy się posiłkować.
Mhm.
Także ustawiamy sobie tylko stężenie piany, jakie, jakie chcemy i poprzez podłączenie y, węża W pięćdziesiąt dwa samochód, y, samochód podaje nam wodę, działa pod ciśnienie, miesza tutaj i przez, poprzez wyrzut wychodzi już gotowa, gotowe stężenie piany, także możemy podać na palące się, palące się auto czy, czy każdy inny sprzęt.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Także fajne rozwiązanie.
Jak najbardziej.
Coś tam kosztuje, no, no jak, jak wszystko kosztuje, ale warto to mieć. Jeżeli jakiś samochód nie ma, nie ma zbiornika na środek pianotwórczy, nie ma możliwości ingerencji w autopompę, bądź jest dużo, dużo kosztowna przeróbka, warto sobie zakupić taki, taką banieczkę z prądowniczką, nalać tego środka i jeżeli coś, coś by było, coś by wyskoczyło, jakiś pożar samochodu, także zawsze się możemy tą, tą prądowniczką posiłkować, wspomóc, tak.
Mhm. Wspomóc. Super. Powolutku kończymy ten materiał. Dziękuję Wam, moi drodzy, za obecność, za to, że oglądaliście ten materiał do końca i wytrwaliście. Zostawcie jakąś łapkę w górę, komentarzyk i do kolejnego materiału. Cześć!